To ma mniej więcej tyle samo lat, to jest takie gdzieś 15-letnia śliwa. Też już drzewo dość leciwe i też widać dosyć mocno zagęszczone. Trzeba go też doprowadzić do takiego stanu, o jakim wcześniej sobie mówiliśmy, żeby pędy były dosyć sztywne, żeby słoneczko dochodziło do wnętrza korony, żeby jeżeli będziemy prowadzić walkę z chorobami czy mszycami, żeby z tym wszystkim można było sobie poradzić. A żeby to zrobić, to też podchodząc do drzewa ogarniamy go wzrokiem i patrzymy, które z pędów nam do wymarzonego przez nas formatu czy kształtu korony nie pasują. I uważam, że tak jak tutaj w tym przypadku, to ta gałąź na pewno byłaby do odstrzału, ta gałązka byłaby na pewno do odstrzału, to byłoby też do odstrzału. Także po kolei sobie zaraz troszeczkę poprzycinamy. I tam z góry też, tu gdzieś drabinka była. Ja zaraz drabinkę przyniosę, albo tutaj na razie te dolne gałęzie powycinamy, to co się da. O. To może tutaj weźmiemy. O, serdecznie dziękuję. Tą gałąź w całości wytniemy, bo ona tutaj nam na drogę jeszcze zachodzi. Chyba ciepło nam się zrobiło. Słoneczko zaczyna przygrzewać. O. To jest zupełnie niepotrzebne, to nam mocno zagęszcza.
Czemu one są takie brązowe w środku?
To jest takie starsze drewno i ono jest ciemne. Także to nie jest jakaś choroba.
A reszta kibicuje. Nie, tą pionową też zetniemy. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Te wszystkie, które są takimi jednorocznymi, silnymi pędami, to trzeba pousuwać.